O, jaki słodki zielony zwierzaczek.
I am the one who blocks.
Oh, sorry, I forgot. I don't know, bitch.
Siemka, Jake, co robisz?
Eee, oglądam Breaking Block.
A, to nie przeszkadzam.
Zaraz, zrespiłeś się, kto cię zabił?
Jakiś zielony penis w...
Czy wszystko musi ci się kojarzyć z penisami?
Nie wiem, anyway. Jakiś zielony penis w...
Boże, Mike, skończ już z tym zielonym penisem! Domyślam się, że chodzi ci o Creepera. Co z nim?
No więc ten zielony pen... creeper wybuchł obok mnie i jeszcze zniszczył kawałek białego domu z żywopłotem naprzeciwko nas.
Biały dom naprzeciwko nas? To dom admina! Musimy tam szybko iść i to odbudować, zanim wróci. Cholera, ale dziura, trzeba się pospieszyć.
Swoją drogą, skoro admin jest taki ważny, to czemu nie ma domu w jakimś mieście, tylko na jakichś gównianych poboczach jak ty?
Nie wiem, nie mam pojęcia, może mu się podobają te gówniane pobocza.
Jake, chodź tu! Znalazłem coś!
Nie mogę! Odbudowuję dom admina, który zniszczył zielony penis! Ech, za długo z nim przebywam. Mam nadzieję, że admin tego nie zobaczy.
Oj, admin wszystko zobaczy na Vanishu.
Będzie padać? Gotowe.
No Mike, co takiego znalazłeś? To tu? To crafting.
Co to crafting?
To taki um, warsztat w stole? W każdym bądź razie możesz w nim robić narzędzia. W sumie to pokażę ci podstawy, w końcu miałem cię poduczyć. Tak robisz drewniany kilof. Łopatę. Tak siekierę. I miecz. Drzwi. Tak skrzynię. I piecyk w taki sposób. No, tyle ci wystarczy, żeby przeżyć. Resztę sobie zobacz na crafting wiki czy coś. Po prostu wygoogluj crafting. Internet jest zasypany tym gównem. Na pewno znajdziesz.
A do czego służą te wszystkie narzędzia? Zniszczymy jakieś bloki? Bo na razie tylko zbudowałem jednego drewnianego kutasa. Chciałem coś wykopać albo ściąć te drzewa dookoła.
No dobra, ale do tego celu udamy się na mapkę surkową.
Surkową?
Surowcową. Tam się wydobywa surowce, żeby nie szpecić mapy głównej. Dobra, chodź do tego drzewa.
I co mam robić?
Wyjmij siekierę.
Tą drewnianą? Nie da się zrobić lepszej?
Oj, da się, jak sobie wykopiesz surowce, to sobie zrobisz.
No wyjąłem i co teraz?
Uderzaj w drzewo.
I co?
Ale nie przestawaj.
Wow, super! A teraz chcę coś wykopać.
Stoisz na dircie, więc go kop. Mike!
Chodź tu! Znalazłem coś!
O, jaskinia. No to możemy poszukać surowców.
Opowiedz mi coś o tym najcenniejszym!
Diamencie? No więc jest najcenniejszy, błyszczy się i jest niebieski, jak meta Waltera.
Ech.
Jake, znalazłem diamenty!
Co, cheatujemy?
Nie, skąd? Daj spokój, adminie.
Ta, jasne. Co, X-ray?
Bez przesady, znalezienie tego nawet nie wymaga X-raya, każdy by to zauważył.
Kłócisz się z adminem? A bana chcesz?
Czy poszukamy innych surowców?
Oszczędzę wam czasu. Zaraz was tepnę. No więc diamenty już widziałeś. Tu masz żelazo, a tu kurwa masz złoto. Nie polecam. Tu jest redstone, widzisz?
Mhm.
No to tu masz węgiel, a tu lapis, a tu jeszcze emeraldy.
Aha!
No to tyle ci wystarczy na razie. A ty, Jake, masz mu dalej pokazywać tą grę.
No tak, dobrze.
No to papa, lecę szukać cheaterów.
No papa, panie adminie.
Na razie!